A zaczniemy od tematu
Jakiego?
Etsy, że Etsy przemigrowało z Reacta na Preacta. I właściwie dlaczego? Jaki jest kontekst i po cholerę?
W ogóle ja nie wiem tak naprawdę, czy nie powinniśmy zacząć od tego w ogóle, co to jest Preact. To brzmi jak React, ale to nie jest React.
Go for it.
Więc Preact to jest taka biblioteka, która jest kopią Reacta w pewnym sensie. Tylko że ich celem było stworzenie czegoś, co jest lżejsze, mniejsze i do pewnego stopnia przynajmniej kompatybilne.
Tak. Nawet dość mocno, żeby nie było. Preact, jak Preact bardzo był popularny, może pamiętacie, jakieś 2 lata temu była afera związana z licencją Reacta. Się okazało, że React miał bardzo chamską licencję w stosunku do różnych enterprise'ów, która nie pozwalała na używanie tego komercyjnie w jakimś zakresie.
Czy tak naprawdę to potem były jakieś interpretacje prawników, którzy twierdzili, że nic się nie stało, tylko to była panika.
Coś takiego było.
No ale sam fakt jakby, że oni odbiegli od tej zwykłej licencji MIT na rzecz jakichś tam swoich klauzul, to już powodowało pewną niepewność wśród największych korporacji, bo wiadomo, jak to jest z takimi prawniczymi bitwami, szczególnie w USA.
Tak. Tak. Finalnie było tak, że na tej fali Preact, który jak widzicie właśnie na ekranie, to jest bardzo lekka w wadze, bo 3 kilobajtowa alternatywa do Reacta, która ma praktycznie takie samo API. Ma feature parity, czyli zgodność feature'ów bardzo mocną. Ma praktycznie to samo API, także możecie nawet nie skumać, że kod, na który patrzycie, nie jest Reactem, tylko Preactem. I wtedy bardzo mocno poszło do góry. Pamiętam, że też Google bardzo mocno zaczęło go wtedy w tych swoich AMP używać. To był jakiś taki punkt zwrotny. No i teraz Etsy przepisało się w 2022
Tak, czyli sprawa dosyć świeża.
z Reacta na Preacta. I dlaczego? Po co?
To jest też dosyć ciekawe, bo oni cały czas byli na wersji 15 Reacta. To jest... Teraz mamy betę 18, w międzyczasie wyszła 17, 16, więc oni byli dosyć na dosyć starej wersji.
Tak.
I oni uznali, że przepisanie tego na Preacta będzie wymagało mniej pracy, paradoksalnie, niż upgrade do kolejnej wersji zwykłego Reacta. Co, powtórzę się, wydaje się być mocno paradoksalne, no bo jak to jest w ogóle możliwe?
Tak. I wspominałeś o tym, że okazuje się, że Preact ma o wiele większą kompatybilność wstecz do starszych wersji niż React.
Dokładnie. Dokładnie tak. I okazało się, że właśnie, że Preact jest dużo bardziej kompatybilny wstecz. Oni wspierają, zachowują kompatybilność zarówno z tą linią 15 coś tam Reacta, jak i z tymi nowszymi, które wprowadziły sporo zmian, między innymi hooki. No i co ciekawe, właśnie ci osoby odpowiedzialne za to w Etsy uznały, że łatwiej im będzie zmigrować na na Preacta.
Na Preacta.
A poza tym drugą zaletą było to, że to po zbudowaniu ten bundle był 6 razy lżejszy, z tego co czytałem.
Bo właśnie, czekaj, aż sobie znalazłem ten bardzo konkretny fragment. Jest. Preact ma ile?
4 kilobajty?
4 kilobajty, a React ma
38,5.
38,5.
Tak.
Nie? Co jednak jakkolwiek trochę robi.
Tak. No,
Musimy znaleźć jakiś dobry segue do.
tak, ale co ty w ogóle o tym myślisz?
Szczerze, ja się trochę zdziwiłem, bo o ile 2 lata temu naprawdę był to dość naturalny ruch ze względu na licencję, tak jak Preact jest dość naturalnym wyborem, jak faktycznie musisz bardzo mocno ograniczyć bundle size'a, tak Etsy, która jest dużą platformą, która i tak serwuje grube kilobajty JS-a i różnych assetów swoim użytkownikom.
To prawda.
Bardzo mnie to zdziwiło pierwotnie. Totalnie mnie nie dziwi, że wybrali to ze względu na możliwość łatwiejszej migracji, podbicia się do 17 bez przepisywania dużej ilości kodu, czyli ta zgodność wstecz. Bardzo nieoczywiste dla mnie, ale szczerze, z punktu widzenia biznesowego jest spora szansa, żebym też mógł pójść w takim kierunku, żeby mieć ciastko i zjeść ciastko naraz.
Mhm.
Bank nacięliście się na to.
Mamy jakieś pytanie, słuchaj.
Ja się chciałem zapytać, jak personalnie widzicie przyszłość Preacta? Myślicie, że więcej stron, szczególnie takich bardzo popularnych i dużych stron, będzie się na niego przerzucało, czy jednak dalej React będzie tą standardową opcją?
Czyli pytanie było, jak widzimy przyszłość Preacta i jaka będzie przyszłość tego Preacta według nas?
Ja. Szczerze, ja widzę Preacta w zastosowaniu AMP, to się chyba AMP nazywało, czyli to takie, ale wtedy jeszcze nie było.
Tylko że AMP jest martwe.
Ale tego typu zastosowania, czyli potrzebujemy naprawdę minimalnego bundle size, tutaj widzę Preacta jako wybór, ale chyba wyłącznie w tych miejscach.
To jest też dobre pytanie, ponieważ wydaje mi się, że bardzo łatwo można przetestować, czy nasza aplikacja po przejściu na Preacta, co powinno być w sumie bezbolesne i w miarę proste, czy ona nadal działa tak samo.
No pytanie, czy wiesz, czy się nie wywali na pysk cały ekosystem, który masz podpięty do tego.
Tak, ale jeżeli na
Nie oszukujmy się, React to jest cienka lipka, gro to jest przecież biblioteki, których używasz.
przykład tworzysz coś, co niekoniecznie jest aplikacją, tylko na przykład statyczną stroną, która korzysta z Reacta, a jest teraz taka moda, to użycie Preacta może ci znacznie obniżyć bundle, nawet właśnie sześciokrotnie.
<laughs> Oj tak. Tak.
Więc to może mieć sens, szczególnie że prawdopodobnie i tak nie odczujesz różnicy.
Tak. Ale i tak, szczerze, i tak by się nie spodziewał. To dam tutaj inny przykład. Nie wiem, czego używacie do budowania aplikacji Reactowych, jak je budujecie od zera? Używacie Create React App, czy może czegoś innego?
Create CRA. Zakładam, że gros z was używa CRA, mimo że mamy dużo ciekawszych alternatyw w tym momencie, choćby ESBuilda, bądź mamy Vite, który jest out of the box.
Mamy też Nexta.
Mamy też Nexta, owszem, ale chodzi mi o takiego golasa raczej, taki goły, goły projekt. Odpowiednik CRA to w tym momencie możesz spokojnie użyć Vite, aczkolwiek nie jest to raczej default dla większości deweloperów, bo mogą tego nie znać, może to być dla nich jakaś nowinka i wydaje mi się, że Preact i React może być podobna sytuacja, że po prostu idziesz tym, co jest defaultowo wszędzie polecane, czyli React i CRA, nawet nie za bardzo patrzysz na alternatywy.
To prawda. To prawda.
Jak na przykład Vite.
Aczkolwiek nie ma też w tym nic złego.
Nie, bynajmniej. To absolutnie tego nie twierdzę. Ale bardzo fajnie, że wspomnieliśmy o